Idziemy przez las.
Witamy i witamy. U nas to się zmienia klimat. Ostatni film był w śniegu na bosaka, a teraz jest słońce, wiosna i ciepło, 18-20 stopni nawet na słońcu.
Także cieplutko mamy.
A gdzie my jesteśmy?
W lesie.
Jesteśmy w Moers. Moers to jest 40 minut jazdy od nas, od Bochum. A po co my tu przyjechaliśmy? A po to, bo jest do odbioru tort.
Wchodzimy na górkę.
Bo dzisiaj mamy do odbioru tort w Moers, nie w Bottrop. A my kombinujemy z tymi tortami, no nie? A przy okazji szukaliśmy jakiejś okolicy ciekawej, no i znaleźliśmy. I były fajne schody, tylko schody są zamknięte, niestety, szkoda.
Zamknięte.
Tymczasowo na pandemię, bo one są wąskie. Ja tam wam pokażę później, jak będziemy wracać. Ale idziemy teraz inną drogą, jakąś okrężną. I na górę oczywiście. Będziemy podziwiać okolice.
Znowu.
A dużo ludzi jest. Parking pełny. Parking bezpłatny. Dlatego pełny.
Znaczy pełne, no bo pełne, bo wszystko pozamykane jest, bo w Polsce wszystko otwarte, a tu nadal mamy pozamykane wszystko.
No,
Także...
więc jest jak jest. Więc wszyscy gdzie uciekają? A szczególnie w niedzielę, bo dzisiaj jest niedziela, to wszyscy uciekają na świeże powietrze. No i to tak jest. A idziemy sobie przez las. Dziewczyny próbują wejść.
A bo to chyba to naokoło jest.
Belo!
Także nielegalnie.
Albo idzie się naokoło, albo idzie się tędy. Ale my lubimy przygodę, więc idziemy. Co to dla nas? Tam, to nie jest żadna górka. Nie po takich górach się wchodziło.
Dobra, powolutku, Waneska.
Ktoś zaraz powie, a co wy tak ostatnio po tych wzniesieniach wchodzicie? Trenujemy przed urlopem. Kolejne. A po co chodzić na koło? Tak można iść na skróty.
Niedługo powoli urlop, nie?
No, trzeba trenować, żeby nogi nie odmówiły posłuszeństwa. A tak stopniowo, powolutku.
Jeszcze? Jeszcze?
A Gabi założyła nowe buciki.
Ale wygodne.
A
Co nie obcierają nic.
jedziemy dalej. Forsować. A to wzniesienie jest na wysokości 100 metrów. Chyba 102. Więc trochę wysoko jest. Ale to jest ostatnie podejście.
Ale jedyny jest plus tego, że później się będzie fajnie schodziło. Gabi,
No ale trochę też ślisko jest, bo to jest już mokra ziemia.
No, po tych opadach śniegu to wszystko jest mokre.
To nie wiem, czy się będzie fajnie schodziło. No.
O, już jesteśmy prawie.
Oh my god.
A tu jest, to jest takie miejsce, że dużo ludzi puszcza latawce. I tam właśnie,
Mogliśmy kocyk wziąć.
Nie, że za zimno tak się. Żeby siedzieć na kocyku.
No gdzie za zimno, ja tu już się pocę.
jak idziemy tam, czy chyba tędy trzeba na górę, wiecie?
No,
Bo tu się schodzi na dół.
Ja bym poszła tam.
To idziemy tędy. A! A?
o, Belo w swoim żywiole.
No, to będzie mógł pobiegać.
Chodź, chodź, Waneska. Dawaj, dawaj.
Ty, ale zobacz, tam jest paralotnia, widzisz?
Jest, mhm.
Zaraz tam podejdziemy bliżej. O! O! Niedobrze po obiedzie, nie polecam tego.
Ale zobacz, tam też można iść.
No można, można. Tylko my idziemy najpierw tu. A wszyscy za nami idą. Wszyscy chcą być na filmie. <laughs> No i to jest wyżej, wam powiem. O. A widać tą piramidę stąd? Z Bontro, bo to w sumie niedaleko jest.
Ale nie widzę.
Tak wygląda panorama. I tak, to jest taka konstrukcja. No na każdym tym, na każdej hałdzie. Bo tu kiedyś były kopalnie, po prostu żeby jakoś zagospodarować ten teren, to takie coś pobudowali. Znaczy pobudowali, za bardzo nie pobudowali, bo to już było. To bardziej to usypali. I tak to wygląda. No szkoda, że po tych schodach sobie nie wchodziliśmy, bo to taka też fajna atrakcja. A tu właśnie, jak mówiłem, że tu dużo ludzi właśnie przychodzi na puszczanie latawców. Są różne latawce. A tam paralotnie są.
Beluś?
Więc idziemy chyba zobaczyć na razie na paralotnie, jak to. A to jest taka duża w sumie ta góra. To nie jest tak jak na tej, jak byliśmy w tym, na tej piramidzie.
Nie.
A, słońce trochę przeszkadza.
Tu jest wyżej. Ma większy.
Ale czy jest większy teren tutaj?
Mhm.
Tam no było ten teren duży, fajne wrażenie było.
Ale tu więcej zieleni masz.
Ale tu naprawdę i dużo miejsca, sorry Vanessa.
I miejsca, tak.
I dużo miejsca, pomimo że dużo samochodów, dużo ludzi. Ale to widzicie, to wszystko jest rozproszone. Ale się rozgadałem, jak nigdy. Chyba dawno nie nagrywałem filmu. <laughs>
Ale jakbyśmy szli tamtą drogą, to by dłużej zaszło.
Nie, to dłużej to...
Też, no.
Patrz, ludzie nad samochodami podjeżdżają.
No.
Ale to z jakiejś innej strony.
Ale to zabawa.
<sighs>
Ja zabawa, że się nie kurde nie zmęczysz. <laughs> Może O no.
Na sankach, tak.
Fajnie.
Zobacz, jakie górki tutaj są, przecież można tutaj zjeżdżać, kurde.
Ale super.
No i tutaj stąd do tej pani po torta mamy 12 minut, więc
Nikola? Tak, chciałabym się tak.
A byś chciała tak polatać?
No.
To pójdź i się spytaj, czy może.
Gabi chce polatać.
Czy może?
Fajnie. Spróbować. O.
Ja bym chyba dawno już odleciała. Nie, ty byś tak...
Co, idziemy tak na skuśkę?
No idziemy, pewnie, no zobaczyć, się z bliska to zobaczyć, te paralotnie.
Taki fajny
No idziemy, bo to latawce to widzimy to często nad morzem.
O no.
A naprawdę dzisiaj jest też niedziela.
Cieplutko.
Tydzień temu było brzydko.
Znaczy był brzydko, znaczy nie był brzydko, bo był śnieg, ale był u nas minus 14 w nocy.
Było śnieg. Nie no.
W ciągu dnia było ile? 10?
No 8 już.
8? No temperatura była naprawdę...
O. O. Wiosenny bieg.
Tata, czekaj, pić mi się chce.
Takie mrozy były, a teraz w ciągu tygodnia taka temperatura się zmieniła, prawda?
Tak, ale to już mówili.
Niesamowicie.
Ale oni mówili, że w przeciągu tygodnia będzie w ogóle zmiana temperatury. To jest tak zwane Haldeltrop. Właśnie te schody, co wam pokażę później w przebitce, to 359 stopni mają. Tutaj oni startują, to są jakiś taki fan klub paralotniarze z Haldenkopf. No i w weekendy szarżują, no tak jak widzimy tutaj. Trenują. Idziemy tam jeszcze, chodźcie tam wyżej.
Tam, nie?
No.
Z bliska to zobaczymy.
Podejdziemy bliżej. Zobaczymy, co za tym wzniesieniem jest. Holandia.
Bello.
<laughs> Venlo.
I know you're hurt. I can see it in your eyes, babe. You need to let your mind of things. No, it hurts. I can see it in your eyes, babe. But I know you have a lot to give.
I know that it's getting cold, the waves are crashing in. When the streams are getting strong, just hold on to me. Yeah, I'm your light.
My już se idziemy powolutku z powrotem. A oni co latali na tych paralotniach już się też pakują, więc udało nam się nagrać.
W ostatniej chwili, nie?
A teraz idziemy tutaj na górę jeszcze. Dziewczyny tam na dole są. No i będziemy się powoli zbierać. No nie ma co tu nagrywać, no bez przesady. No nie to są te schody, to są takie już drugie. Ale jak będę wracał, to wam nagram, jak wyglądają te schody od parkingu, bo tu byśmy tylko na dół schodzili. No nic, musimy iść tędy, co wchodziliśmy.
I'm the sun against your dark clouds, I will always be your guiding light. I'm your lighthouse, I'm the sun against your dark clouds, I will always be your guiding light. I know you're strong, need to get yourself together. But things do get
No i wychodzimy już na parking, już spacerek zaliczony, tak?
Ej, ej, tak.
I teraz będziemy jechać 12 minut tam do tej pani, nie babki, tylko pani, po torcik. A torcik to jest na 18 urodziny Nikoli.
Ej, co tak się klepiecie? Jutro Nikola urodziny, jutro ma.
Nie możemy się klepać?
No.
Jutro.
Dobra, idziemy, pokażę wam te schody z tej strony.
Dzisiaj i jutro będę zamknięta w pokoju. Wow.
I to są właśnie te schody, niestety z powodu pandemii zamknięte. No i tak parking wygląda. Tłoczno jak zwykle. Dobrze to z samego rana sobie podjechać i mieć miejscówkę. Miejsce na rowery jest. Nawet samochód z lodami jest, więc spoko. No nic, jedziemy po torta. Podglądaj.
Wchodzi, jeszcze nie widziała dekoracji, bo wczoraj robiliśmy, chcieliśmy jej zrobić taką niespodziankę. No i dzisiaj jest tak akurat taki dzień, że robimy sobie tak kameralnie w domu, bo do Nikoli koleżanka przyjdzie, a w sobotę robimy taką większą imprezę, bo przychodzi rodzina większa, <laughs> także będziemy w sobotę dalej imprezować tą osiemnastkę.
Rodzina.
Bo Nikola za niedługo ma też lekcję online i chcemy to właśnie przed lekcjami. <laughs> Nikola ma oczy zamknięte.
Nie podglądaj, nie podglądaj.
Nikola dopiero wstała.
Jak mam podglądać? Ja nawet nie wiem, gdzie coś jest.
<laughs>
Weź ją za rękę.
Za rękę, kurde.
Nikola dopiero wstała, zdążyła tylko głowę umyć. No i możesz oczy otworzyć. <laughs>
<laughs> O ja! O, jak fajnie!
Podoba ci się?
A jaka fajna bluzka!
Mhm. To jest bluzeczka na 18. Papier toaletowy, żebyś sobie kupę podcierała. To, co mogliśmy sobie przez internet kupić, bo u nas sklepy pozamykane są i ciężko było cokolwiek kupić. <laughs> Ale co mogliśmy, to po prostu udało nam się. No, będziesz sobie pupę podcierać. <laughs> A to jest twój prezent. Otworzysz pewnie później.
Później, później.
Jak już będą, już lekcje się skończą.
No, też jak Roxana coś będzie.
Mam nadzieję, że się spodoba. Tak, także.
No i masz czarne balony.
Jak chciałaś. No niestety trochę żółtych jest, ale nie było innego wyjścia, no bo ciężko dostać samych czarnych.
No to dzisiaj się fajnie ubrałam.
No, ale to jest rano, spoko, to jeszcze do południa to jeszcze jest trochę czasu. No, także zobaczymy się później. Jakby coś.
No, Nikola już czeka na torta. A my go podpalamy.
Idziemy. Nikola jeszcze nie widziała.
Ale my wszystko słyszymy.
To dobrze, że słyszycie.
Mogę patrzeć?
100 lat, 100 lat, niech żyje, żyje nam. 100 lat, 100 lat, niech żyje, żyje nam. Jeszcze raz, jeszcze raz, niech żyje, żyje nam. Niech żyje nam.
A kto? Nikola! Jedyna.
Nikola!
A jak to złote świeczki!
A miałaś życzenia?
Tak.
Jak się Oj, oj, oj.
Uważaj, bo tam...
<laughs> Bo zaraz będzie po lampkach.
Będzie po lampkach.
Nikola nam lampki jeszcze chce spalić.
Wszystkiego najlepszego jeszcze raz, nasz babyku mały.
Nie wiem, jeszcze nie.
A teraz już wiem, co ty chciałaś, Melia. To będzie moje. A nie, przecież tutaj jest jeszcze drugie.
Jeszcze jedno?
No i dobra, Nikola, powiedz, czy ten tort taki miał być?
Ja nie widziałam.
Jest przepiękny. Jest. Mi Mi brak słów.
Jest czekoladowy.
Tak jak chciałaś, taki jest, nie?
Mi brak słów.
Też masz Nikola.
Przez K.
No! Dziękuję wszystkim za życzenia, które mi wszyscy złożyli i pamiętali o moich urodzinach. Też bardzo bym chciała podziękować bardzo bym chciała podziękować mojej cioci, która specjalnie przyjechała tutaj i wręczyła mi prezent. No i bardzo Wam dziękuję za to wszystko, za te wszystkie życzenia.
Everything can break, it's a risk you take. I went out on a limb, but I fell down. It was my mistake, thought that you would wait. You should know that it hurt me to leave town. I heard you found a new friend who's an old good friend of mine. My heart, it beats like a drum, let it drum just to numb my mind. It should have been me, I hope you can see. I wish I was there with you tonight, but I should let go a long time ago. But I just keep going back in time. Now that it's all too late.